Cześć, ja jestem Qubeczekk i witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, będziemy budować dom w dziesięć minut. Mm, możliwe, że mi się nie uda, bo moje domy, jak buduję, tak, buduję takie duże domy, naprawdę duże, duże domy, to zajmuje mi to około trzech godzin, dlatego ich tak, tak, tak rzadko są w ogóle budowy, dlatego, bo trzy godziny to jest ogromnie dużo i potem to trzeba montować. I to będzie następne trzy godziny renderowania, i potem to będzie się wstawiać godzinę i takie zrobienie takiego filmu to jest siedem godzin, a takie dziesięć minut to będzie z godzina, <laughs> więc jeszcze takiego czegoś nie doświadczyłem. Um, będziemy budować właśnie na najmniejszej działce, bo był jakiś mały. Nie mam żadnego pomysłu jak zawsze i za jakieś dziesięć sekund zaczniemy. Mam taki mały stoper tutaj po boku z mojego programu do nagrywania i zobaczymy, jak mi pójdzie. Widziałem na zagranicznym YouTubie kilka takich odcinków i trzy, cztery, dobra, jedziemy. Mamy dziesięć minut na ogarnięcie czegokolwiek. Nieważne, gdzie jest przód domu, bo tego jeszcze nie wiem. Um, to może wyjść klita i może mi się to nie podobać, bo czasami mi się nie podoba w ogóle to, co zbudowałem. No ale dobra, to ma być dom taki startowy, bo mam go jeszcze wykończyć w środku i w ogóle wszystko, więc to nie będzie takie piękne i łatwe. Dobra. Może być tu taki siaki. Ja zawsze jak stawiam ściany, to ja nie wiem, jak ja je stawiam, po prostu ja je stawiam. Taki problem właśnie, jak ja je buduję, mam. Dobra. Takie coś może być, nawet jest spoko. <laughs> Za każdym razem, kiedy buduję, właśnie w taki sposób buduję, to jest łatwiejszy sposób budowania. Że nie, bez planu, bo wtedy wychodzą ładniejsze budynki, bo jak się tak rozwalasz na części pierwsze, a co tutaj postawić, a co tam postawić, to potem wychodzi ci kloc. <laughs> Smutne, ale prawda. <laughs> Doświadczenie tak bardzo. Okej, ojej. Tym razem musiałem mało tych płotków dać, bo... Oj, no nie no Marcin. A raczej no nie no Qubeczekk. Ostatnio pisaliście mi, czy dobrze by było robić live i tak dalej, czy bym robił live w ogóle kiedyś i tak dalej. I pomyślałem, że robiłbym live'y, ale teraz jak ja wylatuję na wakacje, wylatuję na wakacje no niedługo, bo zostało mi mało godzin, tak szczerze mówiąc. Dlatego na was, dla was nagrywam, abyście nie zostali tacy sami, bo nie chcę, aby znowu kanał umierał na miesiąc, a mnie nie będzie jakieś trzydzieści dni w domu. Dlatego chciałbym właśnie, żeby coś było wstawione, ale Boże, to nie wyszło dobrze. No i pytaliście mi, czy będę robił live'y, no ja tak sobie pomyślałem, no, no spoczko, no, mogę zacząć robić live'y, tylko po powrocie, z wakacji. I co wy na to, aby zrobić live'a jakoś w sierpniu, jakoś nie wiem, dziewiętnastego sierpnia, dwudziestego sierpnia, te, te rejony. Mogę robić potem częściej live'y, ale co by na to, aby zacząć live'y wtedy, dlatego bo miałbym czas, już byłbym po wakacjach moich i wszystko było pięknie, ten dach jest do dupy, naszy... <clears throat> Jest brzydki! <laughs> Ojej. Ojej, no nie, no nie, to, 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 to jest. <laughs> No nie! <laughs> Dobra, może być, trudno. Eee, ten wyższy musi być. Eee, minęło nam dwie minuty, a ja dopiero bawię się z dachem. No chyba tak nie, nie można się tak bawić. Powinienem zrobić ten dach płaski, coś mam wrażenie. Dobra, trudno, mogę zrobić kilka takich odcinków, to jest nieważne. Ojej. Dobra. Dlaczego ja się nad tym rozgarniam? Okna, okna, szybciej, szybciej. Um, tu będą drzwi, tu będą drzwi, dobra, to tu będzie można wstawić okno, no okno, obróć się! <laughs> Ten dom jest za niski, czekajcie. Ciekawe, jaki mi wyjdzie, boję się aż. Teraz wygląda trochę... Mm, nie, tamten był lepszy. <laughs> Jest niski, taki, wiecie, bardziej letniskowy on tak wygląda, no ale trudno. Dobra, i tu... <laughs> No naprawdę, no naprawdę trzy minuty już minęły! To jest chyba jakiś żart, to jest chyba jakiś żart, po prostu jakiś żart, nie. Ojej. Dobra, może być. Nieważne, nieważne. Niech on jakokolwiek wyjdzie, jakokolwiek? <laughs> Odkrywam nowe słowa, widzę. Ja się zawsze to rozbijam na części pierwsze z drzwiami i tak dalej. A tu nie ma czasu, to jest takie dziwne. Chyba pomalujemy ten dom z zewnątrz szybko. Na cegłę? Nie, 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 nie starczy nam czasu, co tam? <laughs> Trudno! Dobra, będzie biały. Co tam? Może być. Dobra, robimy środek teraz szybko. O Jezu, nie zdążę. cztery minuty mamy e, teraz dopiero, dobrze. No to zrobimy tutaj łazienkę. Tutaj zrobimy sypialnię. Ten dom jest super duży, niestety. E, tutaj zrobimy... Ojej, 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 dobra, tu może być. To jest właśnie ten dylemat, ja nigdy nic nie wiem, gdzie postawić. Dobra, pół ścianki. Jadą pół ścianki. Teraz będziemy szybko to meblować. Ale nie takie, no dobra, mogą być takie. Tu zrobimy ścianę. Oddzielimy jakoś tak. O, dobra. I tu zrobimy salon. Dobra, może być. Jedziemy! Ojej. <laughs> Zobaczcie zaraz, ja to normalnie mój mózg pracuje szybciej niż kiedykolwiek w szkole. <laughs> Powiem wam, zask- zaskakujące, bo nigdy mi tak nawet w szkole szybko nie pracowało. Dobra, białe, dobra, dam czarne podłogi, daję, dawno nie dawałem czarnych podłóg. Um, jakąś jednolitą ścianę, jednolita ściana może być biała, a tutaj pomalujemy na jakiś inny kolorek, by nie wyszło to brzydko jakoś super. Dobra, nieważne. E, tutaj przestawimy te okna, aby nie było tak brzydko. I tak nikt nie będzie patrzył na tył domu.
Dobra, może być tak. E, szybko, szybko drzwi, drzwi, drzwi do każdego pomieszczenia. Jak się nie wyrobimy, to po prostu zatrzymam się i tak skończę ten dom. Hmm. Okej. Okay. Um. Ile mamy minut? O kurde, pięć. Sześć prawie, znaczy cztery prawie. Ojej. Puh, no to nieźle, bo ja tak zmieniam te podłogi za chwilę, a tak nie powinienem tego robić. E, dajcie mi tą podłogę tu. I dobra, tak może być. I teraz, dobra, meblujemy to szybko. To jest skupienie normalnie. Wiecie, że ja nigdy na lekcjach żadnych nie miałem takiego skupienia jeszcze? No może miałem <laughs> w podstawówce. Jak... A ja miałem zawsze problem z zegarem, tym takim e, czytaniem z zegara ściennego. To był, to był normalnie dramat. Nigdy tego nie umiałem. Ja dostałem, pamiętacie, może w różnych szkołach jest inaczej, ale u mnie było w szkole, bo wiem, że moja siostra też miała inne oceny w podstawówce. Bo ja moja butelka mi spadła. I tam były oceny e, A, B, C, D. Ja dostałem C minus. <laughs> Ale potem poprawiłem się na A plus, bo się nauczyłem. Pamiętam, że wtedy musiałem iść y, z mamą gdzieś na miasto i mama chciała mnie zabrać do McDonalda, bo mam w mieście McDonalda y, i y, powiedziała, y, że idziemy do McDonalda, nie? Ja takie, mamo, ale dostałem C minus z zegara, ja nie zasługuję. <laughs> Ja pamiętam to jak dziś. To był wygryw. E, mamy trzy minuty. <laughs> Nie wyrobimy się. Chyba wyrobimy się na ostatnią sekundę. Ym, dobra, może być. O kurde. Czy to nam się uda? Wygląda to brzydko. Nie lubię pod presją czasową, albo mi nie wychodzi wtedy. Ja bym się dłużej rozwlekał nad zrobieniem całego domu z zewnątrz niż teraz to, co ja robię tutaj. Cały dom. Nigdy nie robiłem domu w dziesięć minut. To dosyć dziwne, bo zawsze chciałem szybko coś zbudować i zacząć grać, jak na przykład nie mam niczego do- zbudowanego. A teraz jak widać, kombinuję szybko. Jeju! Dajcie mi to! Dajcie mi ręcznika jakiegoś, nie wiem, papier toaletowy, wystarczy. E, nie powinienem dawać detali. Detali. <laughs> Ojej. Może być takie coś. Ja, jakie brzydkie! Nie mogę na to patrzeć! Zmieńcie to! A, dobra, ja się nie wyrobię i tak, ale dobra, zmień to. Nie mam pomalowanych wszystkich ścian. Zostały mi... Ojej. Ojej! Pomaluj to wszystko szybciej! <laughs> Lampy!
Ja nie mogę takich challenge'ów robić, nie mogę, po prostu to jest nie na moje nerwy. O, dobra. Może być tak. To jest nie na moje nerwy, mówię wam, po prostu... Niektórzy pewnie zrobili dużo ładniejszy dom, mi się nie udało. Na zagranicznych YouTubach to oni umieli zrobić takie szybkie domy. Ja to właśnie widzicie, połowa domu pusta. Eee, kanapa, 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 szybko jeszcze kanapa, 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 tak, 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 kanapa, kanapa, kanapa. Ojej, ta presja czasu taka bardzo ekstremalna. Mamy minutę. Whoops. Mamy minutę. Dobra. Kiedyś się zastanawiałem, co bym w dziesięć minut wyniósł ze sklepu A G D. Chyba nie wiem, co bym wyniósł, nadal nie wiem. Ale coś bym na pewno wyniósł. <laughs> Kiedyś tak oglądałem, że ludzie mieli tam dziesięć minut na wyniesienie rzeczy ze sklepu A G D i bym takie coś chciał kiedyś <laughs> zrobić, tylko ja nie, ma, nie będę miał okazji oczywiście. Okej. Ja zawsze bym dawał zasłonki, takie rzeczy, a tu nie ma czasu! Ten kwiatek jak ze tego, ze szpitala. Czy o niczym nie zapomniałem? Nie wiem, szczerze mówiąc. Ja zawsze używam takiego wyboru e, rzeczy, w sensie takiego... Tego używając tych takich pokojów tutaj gotowych, a nigdy nie takich e, pisząc rzeczy, nie? Dobra, trzy, dwa, jeden, jeszcze lustro postawię już pod testem. Po... <laughs> Naprawdę z kwiatkami! Dobra, czas, stop. Ojej. Mi się podoba. Szczerze mówiąc, nie zamieszkałbym tu z moimi simami, ale no... No to, że co mogę na to poradzić? Jest okropnie brzydki, no. Co to jest? Co to, to jest? Zostawię sobie komin i jakieś drzewko, aby to ładniej wyglądało na miniaturce, a nie taki klocuś. <laughs> Klocuś. Ale tak naprawdę już skończyliśmy ten domek. Jak wam się podoba, możecie pisać w komentarzach. Jakie to drzewo jest ładne, jeju. <laughs> Powiem wam, podoba mi się. Możecie pisać, co myślicie o moim domku pięknym. Ta palma tutaj nie pasuje. Bo on ani nie ma jakichś drzew super, ani nic. Taki, taki zwykły, taki zwykły, o. Możecie pisać, co wam się podoba w tym domu, które pomieszczenie jest najładniejsze. Które jest najładniejsze? Ja tak naprawdę wszystkie te pomieszczenia robię takie same. Podobne w moim stylu, bo teraz to nawet się nie zastanawiałem, jak zmienić dany styl, po prostu robiłem, nie? Więc tak to wyszło. E, kolejny odcinek będzie prawdopodobnie już za trzy dni albo dwa dni, bo będę wstawiał trochę rzadziej niż teraz stawiałem przez ostatnie dwa dni. Dlatego, bo chciałbym właśnie wyjechać na wakacje, lecę za dwa dni, więc jestem podekscytowany. Mm. Następny dom, następny odcinek, jak mówiłem, będzie za trzy dni, ale to będzie budowa domu za dziesięć tysięcy, więc też będę musiał za chwilę tak sprawdzać tutaj moja biblioteka, ile dom kosztuje. Za chwilę wam powiem, ile ten dom kosztuje.
Kosztuje dwadzieścia dwa tysiące. No nie tak źle, ale zdjęcie nie jest piękne. A, to już wiem, to ja mogę, może go przestawię. Bo tak jest przód, nie? O tak, bo go wybudowałem źle. No, i teraz jakby wyglądał na miniaturce? Okej. <laughs> Jeśli chcecie takiego małego kloca, mogę wam go udostępnić. Nie jest za piękny, nie jest za nic. Ale ja się z wami żegnam. Do zobaczenia za trzy dni albo dwa. Nigdy nic nie wiadomo. Pa, pa, kochani.